Emirates rozpoczęły swoje funkcjonowanie na rynku polskim 6 lutego 2013 roku, więc jesteśmy już tutaj ponad 18 miesięcy. I od tego czasu rzeczywiście zauważamy stały wzrost zainteresowania pasażerów połączeniami w celach biznesowych, nie tylko na naszej głównej trasie pomiędzy Warszawą a Dubajem, ale także może przede wszystkim pomiędzy Polską a Azją. Jednym z głównych części tego rynku, czy też tego zainteresowania stanowią połączenie już bezpośrednio z Warszawy do państwa środka, czyli do Chin. I na naszych pokładach gościmy coraz więcej pasażerów, którzy właśnie korzystają z połączeń na tych trasach, nie tylko w klasie ekonomicznej, a może przede wszystkim właśnie w klasie biznes. Cieszy nas to, że możemy pomagać naszym biznesmenom łączyć się z rynkiem chińskim i cały czas będziemy ciężko pracowali nad tym, aby to połączenie rozwijać. Przez to, a może właśnie dzięki temu, nasza obecność, czyli obecność Emirates Airlines właśnie tutaj i właśnie dzisiaj. Mamy nadzieję, że udział w tym kongresie przyczyni się do tego, aby rynek pomiędzy Polską i Chinami rozwijał się co najmniej tak szybko jak dotychczas. A ze swojej strony mogę jedynie obiecać, że nie ustaniemy w naszych wysiłkach, aby ten rynek wspierać i aby ten rozwój wspierać i oferować jeszcze lepszy serwis i jeszcze lepszą jakość na pokładach naszych samolotów.